Witam wszystkich na kanale Maryja Królowa Polskiej Korony. Dziś nieco wrócimy do tematu piękna Maryi, nieco z powodów technicznych tamtego odcinka i przy okazji nieco poszerzymy temat. No, powiedzmy, że punktem wyjścia w sprawie niech będzie cudowny medalik, Medalia Miracolosa, który Maryja nakazała, powiedzmy, tworzyć, wybijać zakonnicy francuskiej, później świętej Catherine Labouré, co objawiła się jej w roku 1830, najpierw w lipcu w kaplicy zakonnej, gdzie Maryja się jej ukazała, siedząc na, powiedzmy, kapłańskim fotelu i ją przyjęła klęczącą na kolanach. Po czym to główne objawienie miało miejsce 27 listopad tego samego roku. I Catherine widzi Maryję stojącą na, powiedzmy, globie świata. Jej stopy miażdżą węża i ukazuje się jej rewers tego, co ma odbić na tym medaliku. Czyli dwa serca, które są podstawą z lewej i prawej strony, równoległe. Wielka litera M, to jest to samo, co ja noszę na szyi od iluś lat. Właśnie. O. I na to, dopiero na tej wielkiej literze M krzyż. To już pewna teologia, mariologia jest głęboka w tym samym symbolu. No i tam oczywiście tylko wzmianka o tym, że to były czasy częstych epidemii, cholery i tak dalej, innego rodzaju paskudztwa, więc kto nosił ten medalik, wielu z nich otrzymało łaskę zdrowia. No i dobrze, to jest punkt wyjścia. Jedna chwila o tym cudownym medaliku.
Po pierwsze, zwycięstwo nad złem Maryi, tak? No zgodnie z mariologią świętego Jana, scen pod krzyżem, gdzie Maryja jest ukazana jako niewiasta, czyli powiedzmy ma tą szczególną funkcję matczyną, tak? I później już w tej wizji chwały w Apokalipsie 12. Niewiasta, generalnie kobieta, bo to jest termin grecki, którą słońce przyozdabia, korona z gwiazd i tak dalej, i tak dalej. I w walce z tym potwornym smokiem. Czyli piękno, kobiecość doskonała Maryi, tak? I ten rewers, tylko wyjaśnię w jednym zdaniu, ma głębokie znaczenie. No niesamowite ma znaczenie. On się łączy ściśle z tą właśnie mariologią Jana, świętego Jana. Bo to krzyż jest na literze M. To z miłości do Maryi wyrasta wiara w Chrystusa, w odkupienie i inne rzeczy. To jest bardzo proste, to jest bardzo genialne, jak wszystko to, co boskie. Bo do matki to jest najprościej, tak jak ona, doskonałej. Do matki tak jak ona przyjdzie 100. A wprost do Pana, żeby wszystko to przeskoczyć, przebrnąć to chyba 1 na 100, tak? I to jest ta różnica. Nie wolno przegapić nikomu, a zwłaszcza tym, którzy mają decyzjonalność w Kościele i są pasterzami. No ten, kto odsuwa Maryję, nawet w kazaniach i tak dalej, i mówiąc, że Pan, bo Pan, no to dziękuję, no to wejdzie powiedzmy 5 na 100, a reszta powie, że to jest dla mnie zbyt trudne, bo i tak dalej. No oczywiście. Ze mną też by było tak samo, gdyby nie Maryja. No a tak. Teraz Maryja ma doktora teologii. Po studiach w Rzymie na Angelicum, Marianum i inne jeszcze tytuły, o których nie teraz. To jest banalnie proste. To z tej wielkiej litery M otwiera się droga do rzeczy boskich, do sakramentów i innych spraw.
Teraz mamy czas Wielkanocy i oczywiście, że nasz Pan jest bramą, tak? No to jak nasz Pan jest bramą, to Maryja jest bramą 100 razy szerszą od Niego. I Maryja ma ludzi i serca, których Pan nie ma. Nawet wśród muzułmanów i innych wyznawców. To już mi mówili wykładowcy na Marianum w Rzymie, że muzułmanki w przebraniu chodzą do kościołów, modląc się do Maryi o cokolwiek, o wszystko, bo przecież Mahomet to im nie może dać, no bo oni mają kismet, tak? Czyli to co jest ustalone, ma być, dziękuję, więc ty o nic się nie zwracaj, tak? Tutaj to nikogo nie obrażam, tylko mówię prawdę o nich. Mają swój kismet, swój los. Więc po co się trudzić, tak? Modląc się <laughs> o cokolwiek. No dokładnie. A muzułmanki chodzą. W przebraniu oczywiście, jako zwykłe kobiety, przed statuami Dziewicy Maryi, wiedzą, że jest matką doskonałą i że ich wysłucha. Tak, drodzy, Maryja ma serca i ludzi, których Pan nie ma. Ja osobiście kiedyś miałem, nie powiem wizję, nie, że tak powiem, no. Ale pewność, że nasz Pan jakby mówił, no mniej więcej tak, mówiąc o mnie, nie? No mniej więcej może być, tak? Ale on jest tylko Maryi. Ale on jest tylko Maryi. No tak. Więc jeśli nasz Pan jest bramą, to Maryja jest bramą 100 razy szerszą od tej bramy. A ci, którzy to przegapili na soborach czy podczas kazań, to się powinni bić piersi jako kiepscy pasterze. No. Aż mi lepiej teraz. No i teraz przejdziemy do faktu drugiego, bo miało być o pięknie Maryi, tak? No to będzie. 20 stycznia 1842, powiedzmy 12 lat po tym, jak się Maryja ukazała Catherine Labouré, zakonnicy, ukazuje się pewnemu Żydowi, bankierowi. No, mam tego serdecznie dosyć, no ale co zrobisz, no. Jeszcze nie widziałem, żeby Żyd pracował jako górnik, no ale chyba nigdy nie zobaczę. No chyba że będzie na wycieczce w kopalni. <laughs> O Maryja. No taki już ten świat jest. No i tam była kwestia, że brat tego Żyda, on się wcześniej nawrócił na katolicyzm, czym oczywiście wywołał szok w rodzinie, tak?
No i tam miał dwóch wspaniałych przyjaciół. No, Żydzi też mają przyjaciół, tak? Jest to trochę dziwne, ale ich mają. No i tych dwóch przyjaciół jego zrobiło z nim zakład. Słuchaj, noś ten medalik cudowny, o którym wam wcześniej mówiłem, i zobaczymy, czy się nawrócisz. No, zrobimy zakład, nie wiem, o coś tam, prawda? No dobra, on sobie wziął tego tak lekko i sobie nosi gdzieś tam, nie? I wyobraźcie sobie, że jeden z tych, którzy ten zakład zrobili, nagle zmarł w Rzymie. I były, powiedzmy, pochówek w kościele San Andrea delle Fratte, blisko Piazza Spagna. Jak ktoś zna Rzym, to wie. Ja wiem akurat, bo byłem długo. I ten Żyd tam poszedł na ten pogrzeb, tak? No bo to był jego dobry przyjaciel, tak? No to poszedł, nie? No i łazi to Żydzisko po tym kościele, pewnie nie wiedząc, co robić, tak? Aż tu się nagle ukazuje Maryja. No to macie teraz tą ikonkę, tą miniaturkę, która zwykle ukazuje się na moich odcinkach. To właśnie jest Madonna del Miracolo, czyli cudowna pani, powiedzmy tak, nie? W ten sposób. Ona mu nic nie mówi. Nie będzie rozmawiała z Żydem, tak? Proste. Maria też ma swoje zasady. Ona pierwsza ma swoje zasady. Do Żyda nie mówi nic. Ukazuje mu się, zaraz powiem jak, tylko wykonuje gest dłonią. Na kolana. Na kolana. I oczywiście Żyd, widząc ponadnaturalną oczywiście moc i potęgę, klęka, tak? Po czym się nawraca i tak dalej, staje się kapłanem i tak dalej. To już jest inna historia. Jak się ukazuje Maria? No ja wam to mogę wyjaśnić, ale macie ten obrazek, który się ukazuje przeważnie, bo tam mam też kilka innych, ale głównie jest ten. Tutaj Maryja ukazała całe swoje piękno. Jakby chciała powiedzieć, że jestem kobietą, no bo często ludzie mówią Maryja, Matka Boska, Matka Boża, nie Matka Boga i gdzieś to się gubi, tak? No może jakiś byt, jakaś bytowość jakaś, nie wiadomo skąd, tak? No to nam wszystkim Maryja przypomina, że jest kobietą. I nawet papież ówczesny i władze, kler powiedzmy, nie ważyli się zasłonić, mimo że to był XIX wiek.
A tutaj się Maryja ukazuje w całym swoim kobiecym pięknie. To jest zachwyt. Już nie chcę tutaj komentować oczywiście jako jej synek, którego sobie upodobała, ale w każdym razie no, jest przecudnie piękna. No, jest tak kobieco piękna, że można zwariować. No, wygrywa każdy konkurs piękna Maryja. To jest jasne. Ale to jest ważne, że kler się zachował bardzo mądrze, bo nie zasłonił, prawda? Nie uczynił z tego jakiejś artystycznej ikony, to, czego się dopuścili nasi wobec licheńskiej pani. A dranie dopiero. I tylko raz na jakiś czas jest ukazanie cudownego obrazu przy wielkiej pompie. A po co? Ma być na głównym ołtarzu tak, jak była. Przepiękna z orłem białym, co mnie doprowadza do furii szewskiej. Ten fakt. No a tutaj się zachowali bardzo mądrze. Widząc, że z Marią lepiej nie zadzierać. Skoro tak chciała, no to już niech ma, tak? Zostawmy, nie ruszajmy. O właśnie, chociaż tyle. Mądrość, prawda? Roztropność, no. Po co igrać z ogniem, tak? No właśnie. No jest przepiękna. To już zostawiam w waszej, powiedzmy, kontemplacji, waszej wizji. No to co tutaj dodać, nie? I raczej niczego nie zasłania swoim pięknie kobiecym. Tylko tyle powiem. No dobrze. Jak już żeśmy stwierdzili, że Maria jest kobietą najpiękniejszą, to wspomnę jedną wzmiankę, żeby na dowód tego o mojej pracy na Wydziale Teologii na Angelikum. Tak szybko. Bo ja tam byłem jako świecki oczywiście, nigdy nie byłem kapłanem czy kandydatem. Tam był taki Instytut Wyższy Nauk Religijnych, część Wydziału Teologii, który miał powiedzmy cykl 4 lata. I to się kończyło tam tytułem do nauczania religii w szkołach. O właśnie, kończę to. I jest taki prezes, Mongillo się nazywał, Dominikanin. Ja uwielbiam Dominikanów, ale owca czarna, wybaczcie, będzie wszędzie. On gdzieś mnie sobie upodobał, tak? Pisał do mnie listy, że on nie da nam tytułu, bo my mamy taką politykę i inaczej kształtujemy. Może chodziło o to, że wtedy był papież Polakiem, rektorem był ojciec Kaczyński, no chyba nie spowinacony z bliźniakami Kaczyński, nie wiem. Zapytam kiedyś. No i co? No i Zobaczcie, a temat pracy właśnie. Piękno Maryi, nie, i pojęcie piękna, a piękno Maryi. Tam była kwestia estetyki, powiedzmy trochę filozofii i tak dalej. No było to wszystko. No praca była super. Ma być chyba 10 dni do obrony, bo to był chyba czerwiec. Ja wiem, że to bydle nie dopuści, prawda? Bo może, nie? No powie, że nie mamy teraz czasu, albo coś, przyjdź pan za 2 lata, nie? <laughs> Dowiaduje się, że ojciec Mongillo nagle odszedł. Na zawsze odszedł, tak? I to się nie wiedziało dlaczego. Może nie wytrzymał ciśnienia z moją pracą. Dobrze. W każdym razie płakać po nim nie płakałem, tak? Chwała Maryi. No dobrze. To tylko taka mała próba, nie? Znaczy dowód, próba to... No i dalej. Dalej, bo mówią, że zbyt długie odcinki to nudzą, tak? No to przechodzimy teraz już całkiem na poważnie do Ewangelii Świętego Łukasza, gdzie w pierwszym rozdziale jest właśnie objawienie Maryi. Tam jest tekst bardzo głęboki, krótki, ale głęboki. Przychodzi po pierwsze ranga wysłannika, tak? To nie jest anioł jakiś tam, bo i oni też mają swoją hierarchię i to złożoną. Przychodzi jeden z 7 najważniejszych. No to już świadczy o wadze sprawy, tak? Tak jak przyjechał ostatnio wiceprezydent do papieża USA. No to już jest ranga, prawda? Ranga wysłannika świadczy o sprawie. No i ten właśnie święty Archanioł Rafał mówi Kaire kekaritomene, czyli ciesz się i raduj radością mesjańską, łaski pełna. I tu jest ciekawa sytuacja, bo to właśnie z tego powodu Maryja była zdziwiona tym pozdrowieniem. Ona się wcale nie bała anioła. Ona sobie z nim, przepraszam za zwrot, gadała sobie jak z sąsiadem, który przychodzi po sól. Taka jest Maryja. No właśnie. Ale ją tylko zdziwiło ten zwrot, którego nie ma w ogóle w Starym Testamencie i żaden z ówczesnych najbardziej światłych faryzeuszów i innych nie byłby w stanie pojąć, o co chodzi z tym, prawda? No bo to właśnie było to novum, coś nowego zupełnie. Więc Maryja była trochę zdziwiona właśnie tym faktem. No to jak ktoś ci mówi coś nowego, nie? Czy czego nie ma, no to dziwisz się, prawda?
I to jest właśnie ta głęboka relacja Maryi z Bogiem, której nikt z nas nie ma i nie będzie miał tak, jak ma ona. Nawet największy święty. Święty Franciszek, czy święty Dominik, czy inni. Oni tego nie mają i nie będą tego nigdy mieć. To jest jej głęboka, intymna relacja. Bo jest matką dla syna, jest świątynią Ducha Świętego, tak jak nikt inny nie będzie nigdy. No i z racji tego, że Trójca Najświętsza jest istotowo zjednoczona w sobie, no to powiedzieć Synu do drugiej osoby Trójcy słowa, to jest to samo, co powiedzieć do Boga Synu. To jest wielkość Maryi. Jeszcze raz. O której się, no mówią Maryja, Maryja, tak? Matka Boga. No nie wiem, czy to sobie dosadnie uzmysławia tą wielkość. Znaczy jest Bóg, który ma matkę i słyszy od niej synu. Wystarczy? Na razie myślę, że tak. <laughs> No właśnie. No więc taki krótki odcinek dzisiaj. Trochę elementów o właśnie cudownym medaliku. O tej wielkiej literze M, na której dopiero staje krzyż. No i to jest cała Mariologia świętego Jana. Bo ta brama, którą jest nasz Pan, ma 100 razy szersze jeszcze wejście, którym jest Maryja. I Maryja ma ludzi serca, których Pan nie ma, albo je ma tylko przez nią. Tak jak mnie na przykład. Bo jestem Maryi. Owszem, chodzę do kościoła, uczestniczę w sakramentach, ale gdyby nie Maria, to nie wiem, co by było. I to mówię szczerze. I tak chyba myśli wielu ludzi. No, przez Maryję, tak? Dokładnie. On jest tylko Maryi. No, on jest tylko Maryi. Co zrobisz? Dobrze, chwalę Maryję. To jest trochę temat, który odchodzi od tematów, powiedzmy, stricte historii polskiej państwowości i interwencji Maryi w niej, tak? No dobrze. Chwała Maryi. Niech żyje Maryja. I tylko jeszcze dodam jedną minutę. To poznanie tego piękna wymaga niezbędnie wiary, która jest wyższym poznaniem.
Jakbyście mieli dwa poziomy, 0 i 1, i na tym 0 chodzi 99,99% ludzi, którzy używają wyłącznie kalkulacji ludzkich, co jest normalne, ale ma pewne limity. Czyli liczę, kalkuluję, aha, mam tyle pieniędzy, mam to tam, tego znam, tego nie znam, tu jestem chory i tak dalej. I przeważnie tak kończą z ręką tam, gdzie się wie, czyli w nocniku. I jest poziom 1, gdzie się odrzuca całkowicie te kwestie. Więc dla psychiatry osoba głęboko wierząca to jest albo Bóg, albo szaleniec. No bo jeżeli ty mówisz, że stanie się to, co mówię, a tak Ewangelia uczy o wierze, jeżeli masz wiarę i tak dalej, powiesz, to się stanie. To jest niesamowita boska moc w ręku w mocy ludzkiej. Że musisz umieć ją używać. Nie wątpić, nie bać się, a wierzyć. Przykład wiary? No powiedzmy święty Piotr idzie po wodzie, tak? To jest świetny obraz tego. No on szedł, wbrew wszelkim prawom fizyki szedł. Ale na skutek, na widok wiatru i tak dalej, burzy, przestraszył się. O, dziękuję. Czyli co zrobił? Dokonał ludzkiej oceny, ściśle ludzkiej oceny rzeczy. Aha, to jest woda, 15 metrów, to idę po jakiejś wodzie, a to może jakiś jest zjawa jakaś, to tam coś mówi do mnie, no koniec świata. No i toniesz wtedy. Ale jak to wszystko odrzucisz, to sobie pójdziesz tylko zmoczywszy lekko stopy. Czego wszystkim życzę. Chwała Maryi. Niech żyje Maryja.